Jak z trenerem Wojtkiem rozmawiam, to zawsze mówimy, że ty jesteś top.
Nie daję pretekstów na to,
No, że jesteś pracowity, że to tylko mówimy, że wiesz. Tak.
Klub jest dobrze zorganizowany, mamy wszystko, co potrzeba na miejscu, więc nic tylko się cieszyć tymi i robić jak najlepsze wyniki.
Fajnie wrócić na stare śmieci?
Bardzo fajnie. Dobrze wspominam tutaj czas spędzony w Niecieczy, także miło wspomnieć i wrócić tutaj.
Spędziłem tutaj 3 lata, na pewno dobrze wspominam to miejsce i mówię, jest tutaj sentyment, ale mam nadzieję, że dzisiaj to Polonia wyjdzie zwycięsko.
2-1.
Typ musi być taki, że woda ma być gorąca, a tam przynajmniej 4 gole dzisiaj. 4 gole muszą paść. Nie, lepiej tak się zanurzyć. Takie zanurzenie lekko głębinowe. I tu idealna jest perspektywa na murawę, no po prostu top. Tu stadion jest stworzony do tego, żeby jacuzzi tu przyjeżdżało co kolejkę.
Nie jedno.
Otóż to.
Ja jeszcze, ja też. A wynik?
2-0 dla Polonii.